Five nocy babcia.
5 nocy bab.
Weza, FNAF, start game.
To wyszło chyba trochę inaczej niż miało wyjść. 5 nocy bab.
<laughs>
Damski wieczorek?
Ej, nocny Daniel wieczorek! Dobrze, let's go.
Nocny Daniel?
<laughs> Nocny Daniel.
Wieczorny Daniel? Jestem przetrwańcem.
O, ja jestem przetrwańcem.
O.
Ej, ale to Weza jest babcią, to jest o tyle lepiej, że on chyba nie... Ej, nie, on teraz się dowiedział o wielu rzeczach.
Nie ogarniam tej gry w ogóle. O.
Ale z jednej strony to jest ułatwienie dla ciebie, bo... Kurczę, wziąłem automatycznie wazon.
O.
Idę zobaczyć, co tam babcia robi. Rzuciłem jej wazon na powitanie.
Moja gra zaczyna się za 13,
Ej, ej.
Co?
9, 7.
Aha, bo on jeszcze ten... Pierwsze, co znalazłem, to jest część shotguna. <laughs>
O! Ja spróbuję to speedrunować jak u siebie mniej więcej.
Czy my powinniśmy?
Dzień dobry! Ale ona jest wolna, ja pierdzielę!
No mu masz shift taki pod lewym małym palcem.
Ale jestem szybki wtedy!
O!
Ej, to weź lepiej nie bądź szybki. Albo wiesz co, może nawet lepiej, weź sobie zagłusz wszystko, co...
Dzień dobry!
Nieważne.
O!
Do widzenia!
Co tam się dzieje?
Wydawało mi się, że kogoś tu widziałam,
Peekaboo.
ale chyba mi się wydawało.
Peekaboo.
Mam cię!
Co się dzieje u ciebie teraz?
What? <laughs>
Co się u ciebie, Weza,
Ale...
Ojo!
dzieje?
Widzę twoją poświatę. Co to znaczy?
To znaczy, że ci misia zawaliłem.
Oddaj misia.
Uj, to nie ja, to nie ja, to nie ma misia. Idź za poświatą.
Idę.
<laughs>
Oddaj misia, oddaj misia. Gnoju.
O, dzień dobry. A patrz, bo tutaj ci chodzi kalaruch po...
Aha, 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 co mi chodzi?
No, to musisz go stąd wziąć.
Ja słyszałem dziwny dźwięk.
<laughs> To
Ej,
Ej, co jest?
nie.
Co jest?
ej, co moje talerze? Moje talerze!
<laughs>
Co jest? A możecie mi nie rozdupcać chociaż? Ja was tylko chcę za mording zrobić. Ale mi się podkładacie. Już druga noc by była za sekundę. Gdybyście tylko...
Ja się absolutnie nie podkładam, ja po prostu chciałem robić swoją rzecz, a ty jesteś...
Ja nawet nie wiedziałem, że wy tam się bawicie w tej kuchni.
A, to tutaj. To tutaj cię pilot używało.
To...
A, dobra.
A ty teraz wiesz czegoś, czego my nie wie. O, Teddy.
Dzień dobry, dzieci! Od 20 lat nie mogę uprawiać joggingu. Ci się zepsuł.
<laughs> Weza, zostaw mnie. <laughs> Ty mnie widziałeś z daleka?
Przemek! Chłopiec, który przeżył!
<laughs>
Przyszedł, by umrzeć!
Ja chyba omijam część dobrej zabawy, ale bawcie się tam spokojnie.
<laughs> Ej, naprawdę, Przemek tylko tak jakbym nóżkę widział i tego. Uuu. Bejtujesz mnie, halo, halo!
<laughs> Babciu, schowaj tą pałę.
Halo, halo! Dobra, idę szukać LLL.
Jak to działa?
Lelele.
LLL, on się uczy, dopiero raczkuje. O!
Babciu, czekaj, babciu, czekaj!
Mateusz!
Babciu, musisz mi pomóc.
Chłopiec, który przeżył...
Jak się...
Co?
Jak się...
Nie psuj mi kwestii.
Babciu, jak się składa shotguna? Znalazłem to w twojej piwnicy i tak nie bardzo wiem, jak połączyć jedno z drugim, nie pamiętam.
O Jezu! Dupę mnie... A pacior mówiłeś? Dziadka pytaj, kuźwa, o takie rzeczy.
Mówimy, jak mi powiesz, jak złożyć tą spluwę!
Głowa mnie boli! Krowy spasłeś?
Spasłeś.
Spasłeś krowy?
Babcia, jedyna osoba, która się pasie w tym domu, to ty.
Kurwy doiłeś?
<laughs>
No nie, dobra. Gówniarzu, tylko do matki zadzwonię. Zadzwonisz do matki?
Ja Chłop się odpalił już, koniec.
Słuchaj! Możesz...
Nie no dobra. No jebnij mi!
Zabiję cię, rozumiesz?
No jebnij mi!
Jo!
<laughs>
No! Dobra!
Weza.
Dobra, liczę do trzech!
Babka, chodź do mnie.
Ja nie chcę iść do kościoła się spowiadać!
Chodź do mnie, babka.
Raz, dwa, trzy!
Chodź do mnie. Gdzie jesteś, babcia? Co jest?
Przegiął pałę po prostu!
Ty ile mnie...
Gówniok jeden! Co?
Ej, nie działa!
Co? To jest test!
Nie działa!
No! Co nie działa? Ten chciał respawnić Fortnite, chciał grać, co?
Gaz pieprzowy nie działał. Gaz pieprzowy specjalnie poszedłem wyjąć, myślałem, że ci psiknę.
Ej, ile razy ty możesz fory dawać? Jebnij mi w końcu!
Ale to dosłownie stoi przy mnie i czego się spodziewasz?
No nie wiem, no!
Dobra, tylko proszę, nie podchodźcie tak blisko do mnie, dobrze? Bo ja
<laughs> No naprawdę.
wiem, że to jest jednak wasz odcinek i ja nie chcę, żebyście patrzyli na czarny ekran przez pół odcinka.
Nie no, stary, grasz babulą, masz siać terror, a nie.
A, dobra.
Jak ty nie będziesz intimidating, to my nie będziemy intimidated. No wiesz, jak to działa.
Racja, racja, racja. Kurwa, głupie dzieci. Zabiję was wszystkich. Zamorduję.
O, okej.
Urwę wszystkie nogi. Zabiorę wam misia. I subskrypcję na kanale.
Babciu, ty nawet nie wiesz, gdzie jest twój miś.
No, w sumie odejdź misia.
No widzisz.
Dobra. Jak coś Eleven, jest jakiś progres, bo znalazłem
Ja widzę, że jest jakiś progres, bo gdzie pójdę, to już wszystko jest otwarte. Ale nie wiem, co się dzieje, nie pamiętam.
On speedrun robi.
Mam obkręcacz
On ma obkręcacz.
i właśnie obkręcam.
Okej.
On wszystko ma otwarte, jakaś bateria tu leży. Ja pierdzielę.
Dobrze, że babka nie może podnosić rzeczy. Ja powiem ci tak. Jeżeli chodzi o rzeczy na zewnątrz, mamy główny klucz do drzwi.
O, a, bo ty działasz na zewnątrz.
Świetnie.
Dobra, to ja nie.
Działałem.
A, au.
O, idę! Idę!
O babciu, w tym kadzidle było chyba coś więcej.
Wątpisz w naszego proboszcza? Co ty? Dobra, tak jak w pierwszej rundzie było was od razu można było znaleźć, teraz nic nie wiem. Co mi zadzwoniło?
Dzyń, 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 dzyń.
Co mi zadzwoniło?
Chyba na zewnątrz ci dzwonek zadzwonił, wiesz?
Telefon, odbierz.
Poszedłbym sprawdzić.
No, lepiej sprawdź.
<laughs> I z każdej strony coś dzwoni, nie? Eleven, mam dla ciebie świetną wiadomość, nie?
Dlaczego mi to wszystko?
Świetną wiadomość mam.
No.
Dobrze, że babkę wziąłeś tam na stronę.
Nie ma tu nic.
Bo dzięki temu możemy zrobić coś istotnego.
A, czyli ja całą grę będę robił za distraction, ty przechodzisz grę. <laughs> Dobra.
<laughs> Nie, ja wiesz co, mamy taki cel.
<laughs> Dobra, dobry deal.
Nie ma go.
Wybuchnąć babkę.
Nie wybuchajcie babkę! Chłopaki!
Ale dlaczego ty mnie zabiłeś, jak ja cię zabiłem?
Uh-oh.
Ta?
O.
Zabiłeś mnie?
Nie dostałeś?
A dostałem?
Nie dostałeś?
Tu leży.
Nie dostałem!
Jak coś, Eleven, w jadalni masz kuszę z...
<laughs>
Tak! Wiem. Właśnie podnosiłem.
Co? <laughs>
<laughs>
Dobra, idę kampić kuszę.
Ale dlaczego babka jest odporna?
Idę kampić kuszę. Jak to jest być najgorszym przegrańcem? Musicie mi opowiedzieć.
No nie wiem, kurde, ale masz teraz przesrane, bo śpisz.
Bo ja, ta? Tak mi mówisz, tak?
Śpisz.
A ja śpię podobno. Aha, aha.
Babcia ma snooze time.
Eleven.
<laughs> Babcia ma mir.
Faktycznie nie da się podnieść tych strzałek!
No to chodź, tutaj są jeszcze dwie, tam gdzie, wiesz, in the usual spot.
Ale babka wstała.
Dzień dobry, jestem tu.
No dobra, ale tu już, wiesz.
Dobra, to wiesz, jaki będziemy mieli teraz cel? Ja cię
No.
Zabić babkę.
odeskortuję. Chodź za mną.
A, to świetnie.
Dzień dobry.
Nie mów, że się mnie
<laughs>
Przybyłem.
wystraszyłeś na tyle.
Wystraszyłem się ciebie, bo ja miałem pamięć mięśniową. Jak ja w tym miejscu na Extreme mam 0,01 sekundy na reakcję i zobaczyłem białą poświatę, to mówię, strzelam!
<laughs>
Dobrze, dzieci. Ja po prostu przypilnuję tutaj porządku.
Dobra, ale dokąd jest eskorta? Co robimy?
No nie wierzę w to, jak on to zrobił!
Gdzie jest drugi?
Ja go nie widziałem. To ja Elevena widziałem wcześniej, a ciebie nie widziałem.
Tutaj widzę cię!
Escort.
No nie, nie zdążyłem!
Pa!
Ty on teraz tryharduje, no nie!
Gdzie?
<laughs> Odpalił się Weza, nie?
Co? Co? Dobra, dobra, rozumiem, rozumiem.
Ale ja wiedziałem, że Weza będzie trudniejszy jako babka niż jako gracz.
Wiecie co? No bo ja nie znam zagadek, ale wiem, tu mam jeden prosty cel. Zabić dziecki. I robię to. Dobra.
Witamy w fabule Five Nights at Freddy's!
<laughs>
Ale to tylko teoria. Gra teoria.
I'm the purple granny, yeah, let's go.
Czekaj, nie, nie idź tam! Gdzie jest babka?
To nie. Nie wiem, ale na pewno nie tu.
To ona już wyszła! Weź się za mną schowaj! Nie, uważaj!
O nie!
Co jest?
Uratowałem cię!
Co?
Uratowałem cię!
Komando babka?
Dostała komando babka! Chodź szybko do mnie! Szybko, Elek, chodź!
Co? Nie! Come on!
Gdzie?
Chodź, chodź! Tutaj gdzieś śrubokręt spadł.
O!
Masz go?
Nie
Mam go, mam go.
To chodź!
trafiłem cię!
Chodź, chodź, chodź.
Nie trafiłem, jaki ja jestem mad teraz!
Dawaj, lecimy, kurde. Teraz się udało.
Dobra.
Do czego to jest? Klucz.
To jest safe. To jest tam na drugą stronę musimy iść, wiesz?
No.
Nie chcę ci mówić, gdzie dokładnie, ale nie idź może pierwszy, co?
Kolegi, kolegi,
A, dobra.
Ja się boję o twoje zdrowie. Psychiczne też, bateria jest, to też spoko.
kolegi, bo ja nie chcę być sam. Mnie to zawsze zostawiacie na szarym końcu.
Chodź, chodź.
A to już taki wiek, Weza, przykro mi, to musisz się przyzwyczaić.
Ty, bo on tutaj gdzieś może kampić zawsze, nie?
<laughs>
Jest tutaj, jest, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
On nie byłby na... A.
Nie mam je! Nie mam je! Zabić was wszystkich! Gnoje.
Eleven, schowaj się do łóżka. Nie wiem, po co ja szeptam.
Ale jak szepczecie...
<laughs> Nie wiem, po co ja szeptam, nie?
No bo ja cię...
Ja też nie wiem.
Ej, możemy się we dwóch schować w łóżku?
Możemy, tak.
Możecie. Spędziłem kilka chwil zacnych.
Co? Nie wiem, czy chcesz, żebyś kończył tę sentencję.
Dobra, nie kończyłem.
Nie ma go nigdzie, kurde, to gdzie on poszedł?
Czy to jest kawałek shotguna? Wow. A, tutaj się robi shotgun!
Dobra, chodź tam.
O, to by to było miejsce! Dzięki, babciu.
Na samym dole jest garaż, ale to już chyba i tak tu nie przejdziecie.
O, dobra.
Cii, patrz na to. Czekaj, patrz na to.
Wiecie, że jak teraz zabiję was, to umrzecie?
Ta?
No nie, nie trafiłem, to zrobił unik!
<laughs> Ej, to z mojej perspektywy trafiło, co jest?
Co trafiło? Co trafiło?
No bo to... Nie trafiło, wiesz, bo przeleciało po prawej stronie, więc to wygląda, jakby w nią trafił.
Nie, ja to mówię, ping issue jest i tyle. Dobra.
To nie jest ping issue, tylko babka ma takie ruchy. To jest...
Absurdalne!
Weza ma movement. Dobry on jest.
No Weza Movement Szwecja. Przyzwyczajony po Half Deadzie, nie?
<laughs> Szwecja. Dobra, gonię cię z moją zerową staminą. Gonię cię. LML.
A już z tej strony, ale...
Jo, po, cześć, ja jestem Disneyowski.
O. To chyba nie tak działa.
<laughs> Nie, po.
Czekaj, bo teraz muszę sprawdzić, jaki Weza ma, jak miał przywitanie.
Cześć, jak się macie, kochani. <laughs> Ja zawsze widzów nazywam kochani. Cześć, jak się macie, kochani. Nazywam się Weza i dobra,
Ja mam flashbacki z twojego intro, gdzie ty tam masz coś tam Weza. Ja zawsze mówiłem This Weza. Miałeś w intro.
<laughs> Weza i Weza.
I widzowie mówią, ty wiesz, że Weza ma ciebie w intro? Mówię, co? Jak wchodzę? Tak. This Weza.
<laughs> Masz problem?
Are you approaching me?
Dobra. Czy to Freddy Fnafber? Fazbear?
Co?
O, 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 o.
O, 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 o.
Idę dotknąć drzwi wejściowe. Masz czas tylko do wtedy. Potem kampię cię znowu.
Wiesz co? Weź, może dotknij se trawy, co?
Good one. <laughs> Good one, brother. Dobra, dotknąłem drzwi, idę po ciebie. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup.
Babciu, powiesz mi, gdzie jest, może gdzie jest kusza albo coś takiego?
O, wiem, chodź tutaj, chodź, przy głównych drzwiach jest. No, chodź, zobacz. Chodź.
Dobra, dobra, lecę.
Chodź, chodź, tutaj, stoję dokładnie przy niej. No, no, chodź.
Świetnie, biegnę, babciu.
No, ale szybko! Ja nie mam czasu dużo.
Biegnę, biegnę, spokojnie.
Szybko, ja już trumnę mam gotową.
<laughs>
But not for me. <laughs> Chodź, tutaj jest, chodź, chodź, zobacz.
<laughs> Co to jest, co?
Chodź, chodź, tutaj mam kuszę, chodź, tutaj, o, tutaj, o.
No nie, bo mi wycisza <laughs> wykrywa hała.
Tutaj, tutaj, tutaj.
No, wycisza ci, ale słyszałem przez chwilę.
No chodź, chodź, nie uderzę cię.
No nie, no nie, no nie, no nie, nie ufam ci.
Jak zejdziesz, to masz 5 sekund cooldown.
Babciu! Babciu, ty mnie ciągle bijesz.
A tam ciągle, no chodź tu, gówniorzu, no. O, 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 o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć!
Ej, ale babciu, nie, nie, to nie fair, ja nie mam czym cię strzelić. Ja nie mam czym cię strzelić.
Morderstwo!
A weź, babciu za tobą!
No ale dałem ci 5 sekund, ale dałem...
Babciu za tobą!
<laughs> Dobry jest, skubany. Nie wiem, że tam się na to nabrać. <laughs> Dobra, nie, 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 chodź tu. Come here, motherfucker. No poszedł pod łóżko znowu, gówniarze ich łóżka, no.
Uh-oh.
O, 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 o! Tam, tam! Tylko moje nogi są zbyt stare, ale tam!
Zrobiłem rzecz!
Słyszałem właśnie, że zrobiłeś coś.
Tak, nienawidzę cię za to. Jak mogłeś.
Zabiłeś babkę?
No, babciu, ty mnie zawsze nienawidzisz, dlatego mnie... Nie, wykorzystałem bolt w końcu na jakąś zagadkę, a nie na babkę. Czekaj, bo teraz mogę go zebrać. Będzie na babcię. Chyba. Gdzie on jest? O.
O, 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 o.
Ej.
O, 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 o.
Babciu, chcesz posmakować ołowiu? O Jezu.
Ołowiu? A to nie znam.
Ja pierdzielę. Ej, jeszcze jakby dało się zainstalować.
Hejka!
Nie, to się da zrobić.
Poczekaj, poczekaj, porozmawiajmy. Jeżeli masz coś w ręku...
<laughs> Tak?
Jeżeli masz coś w ręku... A!
No nie, nie klikałem! Nie zdążyłem, co?
Tak!
Pobite gary!
Dobra, to był prawdziwy standoff! To był high noon, kurczę!
Czy my żyjemy znowu?
A ty...
Teraz tak. Ostatni
Teraz tak.
Ostatni dzień!
dzień, ostatni dzień, ostatni dzień.
Dobra, stary, bo ja już tutaj przysypiałem przy tym czarnym ekranie.
No wiem, przepraszam.
Nie, nie o to chodzi, ale...
Może nawet lepiej, że się wyrąbałem.
Wiesz co, ale gdzie kusza? Au.
Wiesz, jak są te drzwi, które trzeba otworzyć kuszą na dole?
No.
To tam.
Okej.
Co?
<laughs>
<laughs> Are you still watching? <laughs>
Co? Co?
Ja pierdzielę, Weza! Weza, Weza.
Postawiłem wam niespodziankę. Pod choinkę.
Postawiłaś babcia pierwszego kloca w tym tygodniu. Już srasz?
Ej, czy ja mogę wpadać we własne pułapki?
Tak.
Nie.
<laughs> Aha. Kto mnie kuźwa po podwórku chodzi?
O, hejka.
Hej, Katulenka!
Babciu, jak ja cię dawno nie widziałem.
Nie, on mnie chce zabić! On mnie chce morderstwo zrobić!
<laughs>
Granny jest gone na 15 sekund. <laughs> Granny ma zgona.
Ej, przyda nam się młotek?
Tak!
To good.
Czy to ja widzę jakiegoś gównioka?
Wypierdzielaj.
Powiedział mi wypierdzielaj. I uciekł.
Nara.
Powiedział nara i zniknął z moich oczu.
Brzmi jak wpis w dzienniku babci.
Ja nie mogę, kurczę, gorszy jest niż prawdziwa Granny, bo jeszcze myśli czasami.
Elek, bo Granny ze mnie robi w konia, Przemek.
W dupę. Wsadź.
Właśnie mnie minąłeś, Weza. Congratulations.
Ej, congratulations!
Weza?
No nie zastrzeliwuj mnie, bo przypał trochę.
Ja jestem w tym pomieszczeniu z ptakiem, jakbyś chciał się ze mną spotkać.
Dobra, nie pamiętam, gdzie to jest, lecę.
Weza.
No zaraz, że na swoim tempie wszystko robię! Jestem wolny, babcia.
O!
Kurwa! No nie mogę, no nie mam sprintu!
Weza.
Czekaj, bo ja mam jednego Amogusa na oku.
Weź, weź. Nie, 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 weź lepiej. Już nie masz na oku, na pewno.
Chodź do mnie, Weza. Gdzie ty jesteś, Weza, w ogóle?
On stoi przy łóżku, stawia pułapkę, która zniknie za 10 sekund i myśli, że coś zrobi. O, kolejna. <laughs> O, there goes another one, o. O, another one. Another one. <laughs>
<laughs> Weza.
O, pięknie.
Słucham.
Where are you? Bajan twojego misia.
Ej, znikają jebane!
Mam twojego misia.
Man. Idę po ciebie.
<laughs>
On wcale nie idzie po ciebie, on kłamie.
Ale poczekaj. Muszę...
Chodź tu, Weza, mam misia.
No ja nie mogę z tymi pułapkami!
No to chodź do mnie.
Babcia
Skończ
No czemu to cię nie trafi?
nie, babcia nie,
kampić.
Czemu cię trafić?
babcia nie!
Ja pierdolę, co za gra!
Weza.
Klikałem, nie mogłem cię trafić.
Ta gra, to jak ktoś cię goni, to jest, to jest trochę...
Grasik.
Weza. Ja czekam.
Poczekaj, bo ja na... O Jezu, on czeka, no co ja teraz pocznę?
Czekam.
A. Shady! Babciu! No kampisz mnie naprawdę?
O, babka kampi, babka
Nie no, szedłem! No, zobaczysz na nagraniu.
Kampisz mnie od 5 minut, gościu!
kampi, babka kampi.
Nie, zobaczyłbyś na nagraniu, że szedłem do Przemka.
Bab.
Kampisz mnie ciągle. Ty do tego Przemka to już idziesz 10. raz i zawracasz z powrotem kolejną pułapeczkę postawić. Ty, żebym czasami nie wyszedł spod łóżka.
<laughs>
To czemu się chowałeś akurat pod tym łóżkiem, gdzie była droga do Przemka?
Jestem zachwycony, że nie było z twojej strony żadnej reakcji dotyczącej tego, że zrobiłem z ciebie loada.
No, zrobił mnie bloda.
To co?
<laughs> Zrobiłem.
Słyszałem tylko teraz, jak coś się roztrzaskało, co?
No, babkę roztrzaskałem. Lepiej sobie sprawdź na nagraniu później.
A.
No nie, dlaczego ty tam się zrespiłeś? Babka zaklęta. O, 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 o. O, widzę, że 2-0 dla babki.
No, chyba skill issue z mojej strony.
Łatwa gra. Łatwo jesteście. Łatwi, łatwi. Łatwe ziomki z was.
Ja ci powiem, że ciężko się gra.
Ale ta gra jest trudna. Z perspektywy uciekającego, no, nie
Jest trudna, no.
Wiesz, jaki jest
Jest z każdej
jakby...
największy minus?
perspektywy.
Że babkę można zawsze lurować było, nie? A ja Wezy nie potrafiłem zlurować miśkiem, ale musimy się umówić następnym razem, że jak jest misiek, to zachowujemy się jak prawdziwa Granny, czyli gonimy tego miśka. Bo
<laughs>
Znaczy, widzisz, szkoda, że jako Granny przykładowo nie daje mi przykładowo jakiegoś debuffa, nie?
byśmy wygrali teraz, serio.
I że jestem zmuszony jakby gonić miśka, nie? Wiesz, o co mi chodzi?
No bo wpadłeś w pułapkę, nie?
No.
Moją.
Tak, bo ja to mogę absolutnie ignorować po prostu tego miśka.
Jak to w ogóle wyglądało z twojej perspektywy? Bo nie zareagowałeś w żaden sposób.
Po prostu czerwony outline jest przez ścianę widać.
A, ale nie, jak wpadłeś w pułapkę.
A nie, bo Elek właśnie się na mnie darł, bo myślał, że go tuneluję. A ja szedłem dosłownie przez...
Stary! Mam na to footage!
Znaczy, wiesz co, nie, poczekaj, czekaj.
Mam na to footage!
Na początku było śmieszne, bo ci cały czas stawiałem pułapki, które ginęły. I chciałem lecieć, ale widziałem, że pułapka ginęła, jak tylko z pokoju wychodziłem, stawiałem kolejną, wychodziłem, patrzę, kolejna ginie, to stawiam kolejną.
Nie, znaczy
I potem wszedłem do innego pokoju, bo zobaczyłem, że tą drogą idę do Przemka. I akurat mi wyskoczyłeś mi z tego, z łóżka.
ja nawet nie jestem mad, to było śmieszne, ale <laughs> literally 5 minut spędziłeś przy mnie i moim łóżku, gościu.
No.